Ty, jak porozpierdalane to. To chyba kurwa.
Ładnie musieli do, dogrzewać. Je, ja pierdykam, co tu się wydarzyło.
To śmiertelne. O kurwa, tir jak rozjebany. Nawet nie chcę na to patrzeć.
Ładnie zmielone. Fuck. Puścić to na kurde R M F dwadzieścia cztery kropka P L. A tir poszedł, to miażdży wszystko. Ładnie się tego tu natłukło.
Prześlij za mną. Weź rękę.
Kurwa, nie wiem.
Ja pierdolę, zobacz, nie widać.
Nic nie widać. Tamci jeszcze nie wiedzą, że będą stali. A, mija sto metrów, kurde, plus.
Będzie się projekcja filmu, thrillera właściwie, pod tytułem Snowden. Jest to historia byłego pracownika C I A, Edwarda Snowdena, który ujawnił w prasie ściśle tajne dokumenty.
Zapraszała Magdalena Mladoc z M D K w Radomsku. Szczegóły repertuar kina dostępny jest na stronie internetowej w w w kropka m d k radomsko kropka p l w zakładce Kino Pasja. Sponsorem programu jest Solarium Słońce Piotrkowa. Opalamy od osiemdziesięciu groszy.
Strefa lokalnego sportu, Kamil Budny. A K S Wrestling Team nadal jest jedyną niepokonaną drużyną w Krajowej Lidze Zapaśniczej. Podczas wczorajszego meczu A K S pokonał G K S Grunwald Poznań siedem do jednego i umocnił się na pierwszym miejscu w tabeli. W tym spotkaniu zadebiutowało dwoje kolejnych zawodników Atletycznego Klubu Sportowego. Paulina Czachorowska przegrała z brązową medalistką z Rio de Janeiro Moniką Michalik, natomiast Dawid Szkodziński zdeklasował swojego rywala Sebastiana Nowickiego, wygrywając przez przewagę techniczną.
Przy takiej licznej publiczności, jak jest tutaj, yy, świetnie się, wspaniale się walczy. Yy, udało mi się wygrać walkę, z czego jestem bardzo zadowolony. Udało się to tak zrobić, jak, jak miałem to zaplanowane. Sprowadziłem przeciwnika do parteru, wykonałem swoją akcję, także jestem zadowolony z tego.
Kolejny mecz już w najbliższą środę, również w Piotrkowie. Tym razem A K S zmierzy się z klubem z Białogardu.
Pierwszy turniej tenisa stołowego Ping Puk odbędzie się w najbliższą sobotę w sali Ochotniczej Straży Pożarnej w Puszczynie. Będą mogli wziąć w nim udział mieszkańcy miejscowości Poniatów, Podkałek, Puszczyn i Korytnica. Uczestnicy zostaną podzieleni na dwie kategorie wiekowe: uczniów szkół podstawowych oraz kategorię Open z podziałem na kobiet i mężczyzn.
Że to w kierunku tam.
Zapisy w dniu zawodów od dziesiątej do jedenastej. Udział będzie bezpłatny.
Mobilne to tak za, za Piotrkowem, tak?
Organizatorzy przygotowali ciekawe nagrody dla najlepszych.
Będzie na Kleszczu. Tak, tak, będziesz miał jedno, tam będziesz miał na Kleszczów, a później tam na kamień też możesz tam lecieć, zależy czym lecisz.
Trzecioligowa Lechia Tomaszów Mazowiecki zmierzyła się wczoraj w Radomiu z drugoligowym Radomiakiem. Mecz zakończył się wygraną gospodarzy dwa do jednego.
No to, że tam lepiej będzie na ten kamień polecieć, nie?
Honorowego gola dla Lechii w tym sparingu strzelił Mateusz Broź. W tym spotkaniu wystąpił Ukrainiec Oleksij Panczenko z klubu Zirka Kropywnicki, drużyny, która zajmuje obecnie dziewiąte miejsce w tabeli ukraińskiej ekstraklasy. W najbliższą sobotę Lechia zagra w Tomaszowie z P G E G K S-em Bełchatów. Początek spotkania o godzinie dwunastej.
Spokojnie, tylko mgła jest miejscami tak mocno, że tam trzeba hamować, trzeba hamować.
Sponsorem programu jest Solarium Słońce Piotrkowa, Słowackiego sto trzydzieści osiem, vis-a-vis Fokusa, pierwsze piętro.
W kierunku Łodzi czy Tomaszowa? Na starej, na starej drodze.
O kurwa. Ja stąd spierdalam.
Ile prawdy jest w piosence, gdy się śpiewać chce. Nigdy mnie nie pytaj więcej, nie. Nie czując dni, godzin lat,
Dzień dobry. Proszę pana, e, jest karambol na jedynce w kierunku Łodzi na trzysta dziewięćdziesiątym czwartym kilometrze. Dobrze. Szymon.
Dzień dobry. E, chciałem poinformować wszystkich, którzy jadą w stronę Łodzi A jeden, że na trzysta dziewięćdziesiątym czwartym kilometrze jest karambol. Jest mgła i, i kilkanaście, kilkadziesiąt w tej chwili chyba samochodów tutaj stoi i trzeba uważać bardzo. E, wie pan co, nie mam pojęcia w tej chwili, szczerze mówiąc. trzysta dziewięćdziesiąty czwarty to jest jakieś, nie wiem, trzy kilometry od węzła.